Na niezwykle szerokie pojęcie, jakim jest katolicka nauka społeczna, składa się dorobek bardzo wielu myślicieli. W tym materiale przedstawimy Ci jedną z najważniejszych myśli Kościoła katolickiego i pokrótce omówimy dokonania naukowe teologa, którego teorie i opracowania do dziś poznajemy na lekcjach w szkole. Jeśli oglądasz nas w serwisie YouTube, nie zapomnij o subskrypcji i włączeniu powiadomień, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów popularno-naukowych na naszym kanale. Tomizm jako element katolickiej nauki społecznej jest bezpośrednio związany z biografią świętego Tomasza z Akwinu. Ten dominikański zakonnik, teolog i filozof uważany jest za jeden z największych umysłów w historii, a jego prace pozostają do dziś szeroko badane i dyskutowane. Prekursor filozofii tomizmu w wieku 19 lat wstąpił do zakonu dominikanów i rozpoczął studia humanistyczne na Uniwersytecie Paryskim, gdzie został profesorem teologii. Później wykładał na Uniwersytecie w Neapolu oraz w Rzymie. Całe swoje życie poświęcił nauce oraz Bogu, czego efektem jest olbrzymia lista osiągnięć i publikacji. Zacznijmy od tego, co stanowi największy wyróżnik dla świętego Tomasza. Jako pierwszy zakonnik dokonał on kompleksowej syntezy myśli arystotelesowskiej z teologią chrześcijańską. Co kryje się pod tymi słowami? Święty Tomasz, w odróżnieniu od licznego grona innych uczonych zakonników, uważał, że rozum i wiara nie stoją w opozycji do siebie, a wręcz się uzupełniają. Jego opracowania bazujące na dziełach Arystotelesa pokazują, jak można wykorzystać filozofię antyczną do zrozumienia i wyjaśnienia doktryny chrześcijańskiej. Takie podejście znane jest jako analogia wiary i stanowi jedną z podstawowych zasad tomizmu oraz wyjątkowy wkład w rozwój katolickiej nauki społecznej. Innym ważnym aspektem pracy świętego Tomasza jest jego nacisk na pojęcie bytu. Uważał on, że byt jest najbardziej fundamentalnym pojęciem, a więc można z niego wyprowadzić wszystkie inne prawdy filozoficzne czy kategorie naukowe. Jak zatem święty Tomasz definiuje to słowo?
Otóż twierdzi, że byt nie jest właściwością ani cechą czegoś, ale samą istotą rzeczy. W swoich dziełach wielokrotnie dowodził też, że byt nie jest kategorią czy rodzajem, a raczej najogólniejszym i najbardziej podstawowym pojęciem ze wszystkich. Dla niewprawnego ucha może to brzmieć, jakby autor zastępował jedno określenie drugim. Jednak dla badacza filozofii określenie najbardziej podstawowego pojęcia stanowi często najważniejsze zadanie w pracy naukowej. Idea bytu jako najważniejszego pojęcia w nauce, nie dającego się scharakteryzować w ramach żadnej kategorii, znana jest współcześnie jako analogia bytu i stanowi jedno z najważniejszych pojęć tomizmu. Święty Tomasz kładł również duży nacisk na koncepcję prawa naturalnego. Katolicka nauka społeczna, zgodnie z myślą świętego Tomasza, rozumie prawo naturalne jako poznawalne przez rozum oraz jako podstawę ludzkiej moralności. To właśnie między innymi za sprawą tomizmu idea prawa naturalnego często wykorzystywana jest jako podstawa do zrozumienia moralności i relacji między jednostkami a społeczeństwem. Święty Tomasz twierdził, że jest ona fundamentem ludzkiej wolności, a także porządku moralnego. Tomizm traktuje także o pojęciu osoby ludzkiej i jej roli w życiu społecznym. Wykazuje, że człowiek to istota rozumna i wolna, stworzona przez Boga oraz na jego obraz i podobieństwo. Źródłem tych przekonań, obok tekstów takich jak Biblia czy nauczania apostolskie, są właśnie teksty autorstwa filozofa z Akwinu. Wierzył on, że osoba ludzka składa się z ciała oraz duszy, która jest nieśmiertelna. Pisał, że osoba ludzka jest najdoskonalszym ze wszystkich stworzeń, a także jedynym stworzeniem zdolnym osiągnąć życie wieczne. Dodatkowo, zgodnie z filozofią tomizmu, to właśnie człowiek jest jedyną istotą posiadającą wolną wolę. Jednym z najbardziej znanych dzieł świętego Tomasza jest Summa Theologii. Publikacja ta zawiera kompleksowe podsumowanie teologii chrześcijańskiej i przez wieki stanowiła podstawę kształcenia zakonników. Ponadto dzieło to uważane jest za jeden z najważniejszych tekstów w historii zachodniej filozofii. Obejmuje szeroki zakres tematów, w tym metafizykę, epistemologię, etykę, politykę i teologię. Summa Theologii W dalszym ciągu jest rozlegle badana, a jej wpływ można dostrzec w pracach wielu późniejszych myślicieli oraz filozofów. Widać to szczególnie wyraźnie w przypadku metafizyki, gdzie zasady tomistyczne zostały zastosowane we współczesnych debatach poświęconych naturze bytu i istnienia. Niektórzy filozofowie, także ci świeccy, twierdzą, że metafizyka tomistyczna oferuje solidniejsze zrozumienie natury rzeczywistości niż inne współczesne systemy filozoficzne. Dlatego ten element katolickiej nauki społecznej bywa często wykorzystywany do krytykowania różnych form redukcjonizmu i fizykalizmu. We współczesnej etyce zaś zasady tomistyczne stosuje się w debatach i opracowaniach na temat prawa naturalnego, cnoty oraz relacji między rozumem a emocjami. Zestawia się je z różnymi formami konsekwencjonalizmu oraz używa do argumentacji za znaczeniem cnót w moralności i życiu człowieka. Co ciekawe, pracę świętego Tomasza wykorzystuje się także na potrzeby teorii politycznych. Zasady tomizmu stanowią ważny głos w dyskusji na temat istoty państwa, dobra wspólnego oraz relacji między polityką a moralnością. Święty Tomasz stworzył m.in. podwaliny pod rozwój teorii solidaryzmu oraz rozwinął ideę obowiązków państwa względem obywatela. Jego spojrzenie prezentowane przez katolicką naukę społeczną jest wykorzystywane do krytyki różnych form liberalizmu i do argumentowania za zasadą subsydialności. Zasada ta, proponowana przez tomizm, mówi, że sprawy społeczne i gospodarcze powinny być rozpatrywane przez najniższy poziom organizacji, który jest w stanie skutecznie je rozwiązać. Podkreśla tym samym na przykład wagę najmniejszej komórki społecznej, jaką zdaniem Kościoła jest rodzina. Nie powinno być szczególnym zaskoczeniem, że dorobek świętego Tomasza wywarł również znaczący wpływ na działanie teologii. Kościół katolicki oficjalnie uznał znaczenie myśli tomistycznej jeszcze w trakcie jego życia. Do dziś tomizm stanowi kluczowy element kształcenia wielu zakonników. Synteza myśli arystotelesowskiej z teologią chrześcijańską, nacisk na pojęcie bytu, prawa naturalnego i osoby ludzkiej, a także jego słynna Summa Theologii. To wszystko ważne aspekty tomizmu. Stanowi on nadal istotną i stale wpływową tradycję we współczesnej filozofii, teologii i myśli katolickiej.